Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam przygotowany kolejny miksik zdrapkowy. Tym razem troszkę tak na bogato za 88 zł. I co my tu mamy? Mamy Playbooka 7 za 30 zł. Do tego jest jubileuszowy milion za 20. Zadyszkę jest codziennie 1000. Po 5 zł mam szalone zakupy. Kocham zdrapki, białe złoto, moje 77. No i po 2 zł jeszcze jest szybkie 50, super siódemeczka, pensja i Lucky 7. Ale zanim zacznę drapać zdrapeczki, pokażę Wam. Poszłam dzisiaj do Żabki, tej samej Żabki, w której kupowałam tamtą szczęśliwą zdrapkę z wygraną 750 zł. I kupiłam sobie jedne ekstra linie. Wydrapałam je, no niestety w pracy. Bardzo żałuję, że nie na filmiku nie zobaczycie tego, ale wygrałam tutaj 100 zł. Literki kontrolne A, także bardzo, bardzo przyjemnie. Oczywiście tej zdrapeczki nie będę doliczać do dzisiejszego końcowego wyniku. Zobaczymy, jak spiszą się te zdrapeczki. To zaczynamy. 88 zł włożone. Zobaczymy, ile wyjmiemy z powrotem. Szukamy podkowy, mamy słoneczko. Tu szukamy trzynastki i czternastki. Podobno jest taka zasada, że jak są te wygrywające liczby obok siebie, to powinna być zdrapka wygrana. Sprawdzimy, co my mamy. No mamy 15, więc po kolei kolejna cyferka. Tu jest 26, 21, 24, 25, 29, 19 i 12. Także ta zasada no jakoś się nie sprawdziła w tej zdrapeczce. Sprawdzamy pensję. Tu będziemy szukać dwunastki i 22, moje szczęśliwe 22. Zobaczymy, czy przyniesie jakąś wygraną. Co my tu mamy? Trzynasteczkę, więc obok. 21 też obok. 27, siódemeczka, napis pensja i na koniec 14. Tutaj też pusto. Super siódemeczka.
Szukamy siódemek, mamy trójkę, 2, 5, 8, 4, 6 i 9. Pustaczek. Szybkie 50. W bonusiku mamy dukaty, a tu szukamy trzech takich samych kwot. Mamy 50 tysięcy, 500 zł, 500 zł, 4, 100, 4, 50 tysięcy, 50 zł i 100 zł. Pustaczek. Także zdrapki za 2 zł, no niestety, bez wygranych. Sprawdzamy te za piątaka, w bonusie garnek. A tu szukamy 9, 19, 17 i 35. No to zobaczmy. Mamy jedenastkę, 36 obok, czwóreczka, 34, 20 też obok, osiemnastka pomiędzy się wpasowała, dwunastka, trójeczka, 8 obok i ostatnie 32. Też pustaczek się trafił. Może białe złoto. Coś nam tutaj da jakąś wygraną. Mamy 21, 19, 23 i 29. Czy znajdziemy jakąś? Na początek 15, 17, jedyneczka, 18, 28. Tu jest 34, 25, trójeczka, 24 i 22, więc wszystko niestety obok było. Gdzieś tam sobie strzelało, ale niecelnie. No, kubka ze zdrapkami coraz mniejsza. Wygranych nie widać. Może kocham zdrapki. Chociaż jakiś zwrocik. Szukamy 8, 12, 27 i 14. A co my tu mamy? Szósteczka, siódemeczka, 21, 26, 18. Na razie pusto. Tutaj jest 11, 22, 19, 4 i 9.
33, 13, 29, 1 i na koniec 30. Też pustaczek. Ostatnia zdrapka za piątaka. Tu bonusik jest moneta i złotko. A szukamy 33, 11, 13 i 4. No to zobaczmy, co tu jest. 28 nie ma. Szósteczka, 31, 12 oczywiście pomiędzy, 36, 38, 33. No coś jest, jakaś wygrana. Dwójeczka, 9 i na koniec 39. A to jest zdrapka w ogóle 22, także moja szczęśliwa i dała 5 zł. No ale dobrze, no przynajmniej już wiadomo, że nie będzie 88 na minusie, tylko 83. <clears throat> Sprawdzamy dalej. Szukamy siódemki, 39, 37, 36 i szósteczka. 38 pomiędzy. Dziewiątka, 47, pierwszy napis, 25. Teraz jest piąteczka obok, 11, 28, 26, 16, 44, 43, 14, trójeczka i 33. No i ostatni rządek, 34, ósemka, 18, 40 i 35 na koniec. Także też niestety pusto. No, może te droższe zdrapki coś nam jeszcze poprawią wynik. Oby, oby, oby. Tutaj szukamy 25, 54, 59, 51, 49 i 40.
No to sprawdźmy. 18, 45, 48, 28, 41. No wszystko obok na razie. 58 też obok. 31, 49. No jest wygrana jakaś. Uff. 55 obok. 32. Trzeci rządeczek. 44, 11, 53, 30, 56. No jeszcze 10 szans, może coś jeszcze dołożymy do tej wygranej. 34, 21, 22, 37 i 38. No i ostatni rządek. 26, 23, 12, 29 i 57. No to tylko jedna wygrana. I czy to będą dwie dyszki, czy może coś więcej? Zobaczmy. No są dwie dyszki. Także tylko zwrocik niestety, no ale dobre. I to. Literki kontrolne A. No i na koniec nasz playbook. Oby on się przynajmniej zwrócił. Zobaczymy, co to będzie. Szukamy trójeczki. 25, 13 i 23. Mamy tak. 21, 29, 18, 26, jedyneczka, ósemka, 28, 34, 12 i 15. No wszystko obok. Zobaczmy rubinową, czy znajdziemy tutaj siódemeczkę albo rubin. Perła, pierścionek, zegarek, worek, perfumy, moneta, portfel, kufer, złoto i lustro. Dalej pustaczki. Dalej pustaczki. Czy szmaragdowa da trzy siódemki? Mamy pierwszą, drugą i niestety mamy pierwszą, drugą i pusto. Kolejna, no znowu tak zaczynają od siódemki, jest druga siódemka, no ale niestety dalej nic.
Czy tutaj się znajdzie? Też nie bardzo. Tu jest jedna, druga i kufer. Tu jest kufer 7 i pusto. Siódemeczka, siódemeczka. No dajcie, dajcie, dajcie. No niestety. Może ametystowa. Dwa takie same symbole. Nie ma. Tu jest lustro, moneta. Moneta, pierścionek. Zegarek, korona. Złoto, kufer. Portfel, zegarek. Portfel, korona. Perła, kufer. Perła, lustro. No, coś mi się zdaje, że będzie pustak. Coś tak czuję, że pustak będzie. Szukamy dalej. Róża, perła, świnka, podkowa, róża, moneta, naszyjnik, naszyjnik i lustro. Szminka, złoto, pierścionek, plik, szminka, lustro. Plik, korona, dzwonek, moneta, złoto, świnka, dzwonek, prezent, pierścionek. Podkowa, perła, prezent. Perfumy, perfumy i korona. No tak kuszą tymi symbolami i no niestety nic. Ostatnie dwie szanse. Tu szukamy portfela. Mamy worek, perfumy, perłę, szminkę, monetę, pierścionek, koronę i złoto. No i ostatnia szansa. Czy będą trzy takie same kwoty? No raczej nie. No, pustak się trafił. Niestety. A szkoda. Szkoda, szkoda, bo no tyle zdrapeczek. Tyle zdrapek było dzisiaj. 88 zł. Mamy 25 tylko zwrotu. Także 53 zł jesteśmy na minusie. No ale dzisiaj oczywiście no ta ekstra linia troszkę podreperowała mój budżet, także nie jest najgorzej. Bardzo się cieszę z tej wygranej, bo chyba ta żabka jest jakaś szczęśliwa. Nie wiem, nie podam oczywiście adresu. Dziękuję serdecznie za dzisiaj. Oczywiście zachęcam wszystkich do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików. No i oczywiście do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.